Dziadek Rybka z tej strony, serdecznie witam wszystkich widzów kanału Carbo i Fish. Zapraszam Was na obejrzenie kolejnego poradnika z gry Call of Duty Modern Warfare trzy. Poradnik będzie dotyczył wbicia łatwego MOABa bez pomocy przenośnego radara, specjalnie dla użytkownika YouTube o niku KojotHDTV, który poprosił mnie o stworzenie takiego poradnika dla graczy, którzy do tej pory jeszcze nie odblokowali przenośnego radara, a chcieliby spróbować wbić MOABa właśnie bez jego pomocy. Jeszcze przez chwilę będziecie widzieli klasę, jaką dysponowałem na ekranach w tym meczyku, a teraz popatrzcie, gdzie stawiam Claymora. Jest to dosyć ważne, istotne, gdy zajmujemy to pomieszczenie. Teraz szybciutko poopowiadam Wam o klasie, wyposażeniu, a także atutach, jakie warto dobrać do takiej rozgrywki, jaką ja prezentuję w tym właśnie gameplayu. Więc zacznijmy od dwóch najważniejszych atutów. Moim zdaniem dwa najważniejsze atuty to bezkompromisowy oraz atut raport sytuacyjny, oczywiście na pro. Zacznijmy od raportu sytuacyjnego na pro. Atut ten daje nam oczywiście możliwość nasłuchiwania graczy w bardzo dobrej jakości. Mam tutaj na myśli nawet tych, którzy grają na tutaj atucie, który pozwala chodzić bardzo cicho, czyli martwa cisza, jeżeli dobrze pamiętam. Atut raport sytuacyjny na pro takich przeciwników nam w miarę łatwo wskaże i będziemy mogli ich wychwycić w momencie, kiedy nie dysponujemy przenośnym radarem. Teraz szybciutko troszeczkę o bezkompromisowym. Oczywiście bezkompromisowy pozwoli nam na w miarę szybkie wbicie specjalisty, a jak wiecie, granie specjalistą jest to bardzo dosyć ciekawa rozgrywka. W momencie, kiedy uzyskujemy atut pełnego specjalisty, odblokowują nam się wszystkie do tej pory zdobyte atuty w grze Call of Duty Modern Warfare trzy, a dodatkowo mamy wszystkie atuty do naszej broni głównej, jaką dysponujemy w tym meczyku. Szybciutko teraz opowiem o broni głównej. Jak widzicie, jest to P P dziewięćdziesiąt M jeden. Na dodatku ma szybki ostrzał, a atut broni to oczywiście brak odrzutu. Dlaczego bez tłumika? Już Wam tłumaczę. Odpowiedź jest bardzo prosta, dlatego że w związku z tym, że będziemy grasowali w tym miejscu, to i tak przeciwnicy będą wiedzieli, że tutaj jesteśmy, a Tutaj dodatek jako tłumik tylko i wyłącznie nam zmniejszy obrażenia zadawane tą bronią. No i oczywiście w pewnym stopniu zniweluje odrzut, ale w związku z tym, że wybraliśmy sobie do tego brak odrzutu, to w zupełności powinno nam wystarczyć w tym pomieszczeniu. Od czasu do czasu wybiegnijcie tak jak ja, by pograsować troszeczkę tutaj, gdzie jestem. Tutaj też łatwo znaleźć kilku przeciwników, ale pamiętajcie, że gdy już posprzątacie w tym pomieszczeniu, wróćcie w to miejsce, w które właśnie ja zmierzam, ponieważ, tak jak wspomniałem, głównym miejscem, w którym będziemy grasowali na mapce Lockdown, jest właśnie to miejsce, które Wam prezentuję. Dlaczego akurat wybrałem to miejsce? Odpowiedź jest także bardzo prosta. Popatrzcie, jest tu sporo wejść, wyjść, także możemy z każdej strony zaskakiwać przeciwników i tutaj zasiać zamęt naprawdę na całym meczyku w szeregach przeciwników. Naprawdę jest to dobre miejsce, nie tylko dlatego, że jest dookoła sporo respów, ale także w momencie takiego kryzysu, gdzie nie możemy przeładować broni, gdy nie ma czasu na zmianę broni zapasowej, możemy schronić się, uciekając przez którąś z tych wybranych przeze mnie dróg. Naprawdę jest to dobre miejsce. Teraz jeszcze wspomnę może o dodatku, jaki mam tutaj, granaty blokujące. Pamiętajcie, żeby tych granatów nie używać w pomieszczeniu. Ewentualnie możecie wrzucić do jakiegoś pomieszczenia, ale rzucanie tak praktycznie w pomieszczeniach, przez które przebiegamy, jest to dosyć niebezpieczne, ryzykowne, ponieważ taki granat blokujący i może nas przez przypadek przyblokować i to się może skończyć za chwilę jakimś tam niepomyślnym wynikiem dla nas w tej rozgrywce. No i oczywiście może nas to przyblokować, co wykorzysta skrupulatnie przeciwnik i zakończy nasz bieg do Moaba. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć o tym pomieszczeniu, w jakim grasuję? No, to co wspomniałem, możliwość wyboru wbiegnięcia, wybiegnięcia z tych, tych pomieszczeń jest naprawdę spora, ogromna i to gwarantuje nam naprawdę sporą przewagę nad przeciwnikami. Musicie także pamiętać o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Zero zatrzymywania się. Cały czas musicie być w ruchu, tak jak to widzicie na tym gameplayu. Możecie dosłownie tylko na chwilkę przystanąć, ale nie na długo, bo jeżeli to uczynicie, gwarantuję Wam, że przeciwnik Was znajdzie i nie dokończycie tego gameplaya z sukcesem, nie wbijecie Moaba, ponieważ takie zatrzymywanie się w momencie, kiedy tutaj nie dysponujecie przenośnym radarem, gwarantuję Wam, że skończy się tutaj deadem po Waszej stronie. Na pewno któryś z przeciwników to wykorzysta. Jak widzicie, Moab został wbity, pozostaje tylko i wyłącznie go wezwać i patrzeć, jak ten Moab zakończy rozgrywkę. Z mojej strony to by było na tyle. W poniedziałek, tak jak obiecałem, widzicie ten materiał. We wtorek i w środę zobaczycie kolejne materiały z gry Call of Duty Modern Warfare trzy, także materiały pokazujące, jak wbić Moaba na innych mapkach bez pomocy przenośnego radaru. Byście mogli sobie po prostu którąś mapkę wybrać i na którejś z tych moich, które, które Wam prezentuję, potrenować i mam nadzieję, że także Wy zdobędziecie Moaba bez, tak jak wspomniałem, przenośnego radara. To tyle z mojej strony. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych materiałów, które ukażą się na kanale Carbo i Fish, oczywiście z serii Łatwe Moaby z dziadkiem Rybką. Pozdrawiam i do usłyszenia.